Back it up, back it up, back it up. We pretty savage, we want some blood. When we get down, we go ooh, ooh. All of my ladies are warriors. Soaring through the sky, we so high like Fanny. Too fly to catch up, so baby, just bag me. You say we ain't.
Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcineczku Acner ML. Gramy Kimmy, jak widzicie, już została piknięta. Jeżeli chodzi o build, to tym się totalnie nie sugerujcie, ja będę robił build w trakcie gry. Idę nią oczywiście pod AD carry, idziemy pod fizyczne obrażenia. Jeżeli chodzi o spell, to ja Wam polecam na Kimmy. Słuchajcie, kiedyś była meta, że się grało z Ghostem. Faktycznie to działało, ale odkryłem to, troszeczkę się zmieniło. I najlepszym, nie ma lepszego, słuchajcie, spella jak Purify. Czyli to nas uwalnia po prostu od jakichś tam stunów, slowów, tak dalej. I dodaje nam dodatkowo movement speeda na krótki okres. Nie dużo movement speeda, ale troszeczkę daje, więc jest to po prostu idealne dla Kimmy, bo jedyne, czego ona się może obawiać, to właśnie stuna, bo jak dostanie stuna, to jest po prostu one shot leci na nią. Dlatego gra się z nią Purify. Oczywiście Assassin Emblem na pieniążek, dostajemy 100 golda za zabicie bohatera, a Kimmy ma po prostu obrzydliwie silny early game, jak i mid game, więc ona po prostu wybija <laughs> każdego, słuchajcie, w polu rażenia. Po prostu to HP schodzi jak niemowlakowi mleko z cyca matki, więc jest naprawdę fajna. Jeżeli chodzi o mobilność, ma ten swój drugi skill, który daje troszeczkę mobilności. Cały czas ta postać jest w ruchu, więc to też jakby jest oznaką mobilności pod tym względem. O, tutaj chyba Grok niestety nie przetrwa, więc jak widzicie, często tutaj przeciwnicy robią właśnie trzech na midzie i tutaj stwarzają nam problemy już od samego początku. Fajna to zrobili. Więc Kimmy jest mobilna i niemobilna, no bo jednak ten doskok no, ma długi cooldown i w sumie nie jest jakiś długi, ale za to, że sama postać jest cały czas w ruchu, to jednak można powiedzieć śmiało, że jest to mobilna postać dosyć z ogromnymi obrażeniami, tak? Czyli nie musi się zatrzymywać, żeby zadawać obrażenia, więc to jest naprawdę świetne. Tutaj jak widzicie, ja wybrałem kraba zamiast buffa. Kimmy, słuchajcie, jeżeli chodzi o buffa, to ona tak spoko, jak będzie miała buffa, tak? Ale jak nie będzie miała, to nic strasznego. To nie jest postać, która jakoś potrzebuje bardzo buffa. Raczej tego buffa się bierze dla farmy, żeby mieć jak najwięcej hajsu. Ale jak widzieliście, tutaj Grok, mój Grok umarł, więc ja wybrałem po prostu kraba od razu wziąć kraba. I tutaj na bocie też weźmiemy kraba, więc jak widzicie, nie ma co próżnować. Fajnie jest wziąć dwa kraby. Myślę, że nawet się uda wziąć drugiego kraba. Jak widzicie, już mam dwa kraby, tak? Czyli to jest tak, nie wiem, jak 5 buffów <laughs> dosłownie, jeżeli chodzi o gold, więc chyba się opłacało, nie? Więc polecam wam, słuchajcie, krab jest najważniejszy. Zwłaszcza dla takiej postaci jak Kimmy. I zobaczcie, w early game to nie ma co, wiecie, próżnować, obijamy ile tylko możemy. I już tutaj może być kills. Proszę bardzo, jest już jeden kills.
Łatwo, tak? Ona po prostu stoi, nawala. Jeżeli chodzi o tą postać, słuchajcie, jak z nią grać, jak z nią grać w drużynie. Na pewno ona potrzebuje obstawy, więc fajnie jest, żeby Kimmy miała na przykład dwóch tanków lub tanka fightera, którzy totalnie skupiają się na ochronie jej, a ona po prostu robi sobie damage. Turtle to jest coś po prostu cudownego na Kimmy, jak ona to ma, to jest po prostu totalny rozpierdziel. Jeżeli chodzi o... Nie patrzcie tutaj na mojego builda, ja tutaj jeden pod AD, tutaj czasami przypadkowo coś mogę kupić, też na Magic Damage. Słuchajcie, bufka sobie teraz weźmiemy, zaraz też powinien być krab na topie, myślę. Tutaj jest Lapu Lapu na tą Hanabi, ale myślę, że sobie z nią da radę. O proszę, dobra, idziemy pomóc. Zobaczycie, jakie fajne gangi ma Kimmy. Jak już wejdę w tą Hanabi, to ona już po prostu no nie ma szans. Ta Angela jej nic też nie da. I Angela też zejdzie. Zobaczcie, jak Angeli schodzi HP, nie? To jest po prostu coś pięknego. A tutaj tak z tego bym nie wyszedł, więc szkoda było mi używać Purify. Jak widzicie, słuchajcie, że tak czy siak nie przeżyjecie, czasami po prostu trzeba odpuścić i po prostu nie używać spela, bo nie wiem, flicker, na przykład jakbym użył flickera, to myślę, że jakbym miał flickera, to i tak bym chyba nie sądzę, żebym przeżył. A teraz może Purify mi się przydać, żeby zrobić po prostu coś konkretnego w jakimś teamfightie. Fajne ma, słuchajcie, early game i słuchajcie, push. Kimmy ma też bardzo dobry push, więc na pewno też na tym fajnie się skupić. Zobaczcie, jakie mam fajne obrażenia. Cały czas w ruchu, staramy się być cały czas dosłownie w ruchu i tymi kuleczkami nawalać jak najwięcej możemy, tylko nawet jak jesteście AD, to też warto używać tego pierwszego skilla. Jak chcecie kogoś na odległość trzymać, to też jest fajne, jak podejdzie, to wiadomo, że przyłączacie na obrażenia AD. No i widzicie, fajnie. Słuchajcie, ja też kupuję tak, pierwszy kupuję krytyk na niej, jeżeli chodzi o AD build. To polecam Wam najpierw krytyka kupić, później możecie kupić zielony mieczyk, Demon Hunter i to są tak naprawdę te trzy przewodnie itemki, które powinniście mieć. Jeżeli chodzi o buty, to ja wziąłem w tej grze buty na asysty z tego względu, że wiedziałem, że będę miał na pewno jakieś asysty. Grock ma Executa, więc na pewno będzie tutaj jakiś tam killsy chciał wziąć. Tutaj Lolita troszeczkę Rambo zrobiła. Więc zobaczcie, i nawet na dystans możemy trzymać kogoś z tego pierwszego skilla, więc to jest naprawdę fajna postać. Ciężko ją zabić 1 na 1, w teamfightie jest też bardzo fajna, dużo obrażeń robi i jest to, słuchajcie, postać hyper carry. Co to znaczy, słuchajcie, hyper carry? Czyli jest to postać, która jest zdolna tak naprawdę wygrać sama grę.
Jeżeli gracie dobrze Kimmy, jest tutaj nawet jeden gracz polski, który gra tą Kimmy po prostu jak pojeb, dosłownie. Nie wiem, czy znacie, to jest Rokotif, po prostu tą Kimmy, to co on robi, to jest niepojętne. Naprawdę grałem z nim i po prostu tą Kimmy fajnie te giereczki robił. Można się od niego wiele nauczyć, więc jak szukacie jakiegoś pro Kimiego, to tutaj na pewno jest taki gracz, on jest global chyba 17 czy tam 15. Jest to jedna z najlepszych Kimmy w Europie, więc warto się od niego uczyć i podpatrzeć, jak on tam gra tym. I on też zawsze gra z Purify'em, on gra zawsze mida, on zawsze ma kogoś do obstawy, on zawsze gra tak, żeby ktoś go ochronił i on po prostu robi sobie giereczkę dosłownie sam, tak? Oczywiście wiadomo, że zawsze się zapomina o supportach, bo to jak nie chroni się tej Kimmy też, to wiadomo, że nic nie zrobi, nie? Więc jak macie Kimmy, a teraz Kimmy, słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale ona w Epiku, w Legendzie na 100%, słuchajcie, cały czas ona jest open, cały czas, rzadko kiedy ktoś ją bierze, a naprawdę to jest free, free win dla was, biorąc Kimmy, która po prostu, słuchajcie, gry są szybkie, naprawdę gry trwają generalnie 10 minut, 12 minut, więc bierzesz taką Kimmy, niszczysz grę i po prostu nikt ci już nie podskakuje. Ona, wiesz, wszystko ciacha dobrze i przeciwników, i obiektywy ciacha szybciutko, jest dosyć mobilna, jest idealna po prostu. Zobaczcie, jakie ma obrażenia, zobaczcie. Nic mi już nie robią, nie? I Purify sobie już zużyjemy teraz, już tutaj nawet nic na mnie nie działa, nie? Ale tutaj niestety złą pozycję miałem. Ale myślę, że już mamy to w grze, już, znaczy, przepraszam, mamy w kieszeni tą giereczkę. Naprawdę sporo tutaj obrażeń mamy. Aha, czyli Harith jest... Już wiem, dlaczego przegraliśmy. Harith był tutaj off. My na disie jesteśmy jak coś cały czas, jak widzicie. Więc cały czas te giereczki z widzami fajnie lecą. Niestety on jest off. No, bywa może jakieś tam lagi. Z tego co ja wiem, to on coś tam z ręką ma, więc no niestety trzeba mu to wybaczyć. Trzeba mu wybaczyć tego awka, ale myślę, że wróci. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o wady Kimmy, to moim zdaniem, tak jak już mówiłem wam, to jest stun, dlatego macie tego Purify'a. I Kimmy jest na pewno, słuchajcie, Alucard. Może to śmieszne, ale Alucard <laughs> jebie to Kimmy jak nie wiem. Grałem na Alucarda będąc Kimmy, grałem Alucardem na Kimmy, więc w obu tych przypadkach sprawdziło się. Zobaczcie, jakie Kimmy ma obrażenia, nie? No nic, nie ma opcji. Boom! I słuchajcie, ult jest też idealny dla niej totalnie. Dlatego, że możecie, słuchajcie, często to się ucieka, nie na low, więc taka Kimmy tylko sobie one-shotuje z ulta i po prostu GG jest, nie? Ja tutaj, słuchajcie, nie mogłem tam wbić, bo tak bym za dużo nie pomógł, że wolałem pushować. On był i tak czy jak martwy, Nie, szkoda, że tak głęboko się tam wbił, bo myślę, że mogliśmy więcej zrobić. Tutaj przewidziałem, że Mino będzie chciał iść w tę stronę, więc go spowolniłem. Już mamy double killa. Zobaczcie, jakie ona ma obrażenia, nie? Po prostu totalne rozpierdziel, nie? I BUM! Oczywiście, że kill jest totalny, więc teraz słuchajcie, widzicie, ja dostałem dosłownie kilka killów, jest minuta ósma i słuchajcie, tu już jest tak naprawdę the end. To jest już, Kimmy jest teraz dwa itemy, mam Kryta, Demon Huntera, zaraz zielony mieczyk kupimy i to już jest pograne tak naprawdę, nie? Już nie mają tutaj przeciwnicy większych szans, zresztą zaraz, zobaczcie już, zobaczcie, zobaczcie, po prostu ona napierdziela tymi kolczkami, to jest... A jak bierzecie Kimmy, słuchajcie, one cały czas open, jak chcecie szybko rangę wbić, to boom. To jest po prostu, nauczcie się grać szybko Kimmy, jest ona bardzo łatwa do gry. Wiadomo, że tam prosi to już mają takie swoje szczegóły, ale takie, wiecie, granie po prostu to jest po prostu banalne. Zobaczcie, co robię, ja tylko skupię się na tym, żeby przeciwnicy do ciebie zbyt blisko nie podchodzili i tylko spamujesz jeden ten atak, nie? I nic więcej. I czasami trzeba dobić z ulta, więc generalnie mechanika sama Kimmy jest dosyć łatwa, ale wiadomo, żeby być taką mocną, taką pro Kimmy, to trzeba swoje rozegrać. Ale tak, wiecie, na takim poziomie to takimi to po prostu nie potrzeba jakiejś, wiecie, pro umiejętności, po prostu znać jakoś jej mechanikę, pozycjonować się jakoś w miarę dobrze. I słuchajcie, to co jest najważniejsze też, to robić damage. Damage. Trzeba naprawdę robić dużo obrażeń tą postacią. To jest postać stworzona, żeby robić jak największe obrażenia, więc jak widzicie to, po prostu ja już jestem legendary. Więc też fajną obstawę mam, to trzeba przyznać. Więc słuchajcie, jak chcecie naprawdę wygrywać szybko, szybkie giereczki, takie 100%, to po prostu bierzecie Kimmy, ona jest open co drugą grę, co mnie śmieszy w ogóle, ludzie wolą banować Ginewrę niż Kimmy, a taka jest prawda, że to Kimmy jest hyper carry, a nie Ginewra. Ginewra jest dobra, po prostu jest silna, ale to nie jest jakiś hyper carry, tak? Ona ci sama nie wygra gry, a Kimmy wygra. Więc warto tutaj tą Kimmy spróbować swoich sił i nią ciskać jak możecie, jak najwięcej, bo jest po prostu silna i słuchajcie, zobaczcie ta HP Lorda, tak naprawdę oni myślicie, że Groki, ta Lolita coś robią dymcza? To ja zrobiłem przecież, to ta Kimmy robi. Jest to chora postać, taka jest prawda. Zobaczcie. Jest po prostu OP. Zaraz dogonimy tą parówę. O, płocz! Widzicie to? Po prostu <laughs> HP schodzi jak... Nawet nie patrzysz, a już nie ma HP, nie? No i co, czy to nie jest easy? Więc totalnie tutaj Kimmy to jest totalny win. To jest po prostu win.
Jest meta champion, słuchajcie, ona będzie długo, myślę, jeszcze w mecie, więc polecam ją bardzo gorąco. Kimmy ma dostać, słuchajcie, nerfa. Ma dostać nerfa. Będzie ten nerf, ale on jest naprawdę niewielki. Nie jest on na damage, nie jest on na jej skille jakieś, tylko jest on po prostu na jej HP. Będzie Kimmy miała troszeczkę mniej HP, chyba tam 100 różnicy, czy tam nawet 200. Ale czy to zmieni dużo, bo przecież ona i tak, nawet jakby miała jeden, nie wiem, nawet jeden HP i miałaby dobrą obstawę, to ona dalej będzie OP. Więc jak widzicie, fajny damage i polecam wam gorąco, jeżeli chcecie szybciutko wbić rangę. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o builda, to tutaj pokażę, o jest, pokażę wam najlepszego builda moim zdaniem. Jest to build polskiego gracza Rokotiva. Myślę, że jest mega mocny, robi wpytę dymdża. Zbieracie sobie na początku zielony mieczyk i te buciki na asystę, że dostajecie golda za asystę, ale słuchajcie, ja bym nawet przerzucił sobie te asysty na pierwszy priorytet, jakby na pierwszy item, bo czasami po prostu się zapomina i możecie nie kupić, a jednak wiadomo, że w early game takie buciki się przydadzą, więc fajnie jest je mieć już od początku, bo wiadomo, że też asysty na Kimmy to rzecz normalna, często się je ma. I tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało i ciskajcie Kimmy, póki możecie, nawet po nerfie będzie OP. Siemaneczko.